Dzień dobry, witamy Państwa bardzo serdecznie na dzisiejszej wielkiej konwencji programowej mojej skromnej kandydatury na Urząd Prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej, mnie, Leszka Kaczyńskiego. I tutaj światełka się trzęsą. Jak widzicie Państwo, mamy bardzo można rozbudowane studio, znaczy miejsce do konwencji i na dzisiejszej konwencji przedstawię Państwu coś, na co pewnie Państwo bardzo długo czekaliście, a mianowicie nie przejmujcie się światłami. A mianowicie zajmiemy się tematem mojego programu, czyli to, co dla Polski mam przygotowane. Jak Państwo wiecie, termin wyborów prezydenckich jeszcze nie jest znany, gdyż po prostu musimy jeszcze chwilę poczekać, aż zostaną one oficjalnie opublikowane. Natomiast wiemy, znamy już kandydatów, jest to pan Rabri Formariat, ja, pan Janusz Korwin-Mikke i prawdopodobnie Henryk Balcerowicz. Natomiast, szanowni Państwo, czas przedstawić na mojej konwencji to, co trzeba można przedstawić, czyli program wyborczy, czyli to, co każdy kandydat. Dlatego nie owijając już w bawełnę, przedstawię Państwu to, co mam Państwu do zaoferowania. Jako prezydent za-, powołam rząd, który będzie, powołam rząd, który oprócz swojej kompetencji będzie posiadał również większość parlamentarną taką, aby uzyskać wotum zaufania, by nie tworzyć bezsensownych dwutygodniowych rządów. Jako, jako prezydent oczywiście też będę, będę dbał o to, aby polska konstytucja była w porządku. Jeżeli jakakolwiek ustawa będzie uznana przeze mnie za niekonstytucyjną, od razu będzie kierowana do Trybunału Konstytucyjnego, aby ten mógł sprawdzić jej, można powiedzieć, yy, ważność konstytucyjną. Jeżeli zdarzyłaby się oczywiście sytuacja... Halo, coś... A, dobrze. Szanowni Państwo, jeżeli chodzi o tematy związane z przyspieszonymi wyborami, to oczywiście, jeżeli zdarzyła się sytuacja, że przykładowo nie mielibyśmy przez długi czas marszałka i na przykład marszałek był raz odwoływany, raz powoływany i nie wiadomo byłoby, kto jest marszałkiem. Oczywiście w takich sytuacjach jako prezydent obiecuję Państwu, że zarządzę przyspieszone wybory i proszę mi tutaj zejść z tego. No i super, wszyscy to wiemy, ale proszę, proszę umożliwić. Dziękuję. A, no to komi- moi wyborcy, zapraszam. A, ale on był moim wyborcą, dobra. Kontynuując. Jako prezydent Obiecuję Państwu również, iż, iż nie będę podpisywał, a wręcz przeciwnie, zawetuję każdą ustawę, która będzie działała na szkodę obywateli. Przykładową ustawą, która będzie działała na szkodę obywateli, będzie taka podnosząca podatki, w szczególności podatek na żywność, podatek P I T, C I T. Takie ustawy, jeżeli kiedykolwiek się pojawią, od razu, nieważne jaki rząd będzie, czy rząd ugrupowania, z którego startuje, czy rząd przeciwnego ugrupowania, będę wetował jako prezydent niezależny. Będę również chciał dogadać się z ministrem obrony narodowej, aby nasza armia, aby inwestować w szczególności w wojsko, aby w budżecie, w budżecie znajdowało się dużo pieniędzy na wojsko. Będę dbał też o to, aby cztery procent P K B, tak jak jest teraz, szło na wojsko, bo dzięki temu otrzymujemy ochronę NATO. Obecnie mamy, obecnie nasza, yy, nasz kraj przeznacza najwięcej z NATO, z Paktu Północnoatlantyckiego na wojsko i taką sprawę trzeba oczywiście utrzymać. Będę też nadawał, oczywiście jako prezydent nie zapomnę o tym, że będę oczywiście nadawał obywatelstwa, rangi, przepraszam, rangi, tytuły profesorskie osobom naprawdę zasłużonym. Ale też trzeba pamiętać o tym, że jako prezydent będę też sam udzielał się legislacyjnie i sam zgłosić swoje projekty ustaw, które są dla mnie niezbędne, a które zarówno jak i parlament, jak i rząd nie zrealizują, gdyż takie coś jest na... Ja zawału teraz dostałem. O Boże. Prezydent na zawał idzie. Och. Dziękuję. O Boże. Dobrze. Kontynuując moje wystąpienie. Będę dbał o to, aby w Polsce inflacja i bezrobocie były na bardzo niskim poziomie. A jest. Kontynuując. Będę dbał też o to, aby współpraca rządu z parlamentem była wysoka, w szczególności w sektorze w sprawach gospodarczych, takim jak jest... Słucham?
Nic, mów, kontynuuj.
O ja pierdolę, o...
Można mu dać bana? A, a no to mu da i, i Sigma. Dobrze, nie będzie nam już ten pan przeszkadzał. Natomiast oczywiście jako prezydent będę musiał współpracować z rządem, aby zapewnić w tematach bezpieczeństwa oraz w te, również w tematach gospodarczych, jakim jest bezrobocie, jak i inflacja. Jako prezydent będę dumnie reprezentował nasz naród na arenie międzynarodowej, współpracował z Zachodem oraz będę się starał również szukać jakiegoś więź porozumienia z krajami, które się walczą. Będę starał się, aby zakończyć wojnę ukraińsko-rosyjską, tak jak to zrobił, tak jak to zrobił poprzednicy z wojną gruzińsko-rosyjską, tak ja będę starał się zakończyć wojnę rosyjsko-ukraińską, żeby doszło w końcu do porozumienia.
Nie zamie- również zamierzam powoływać godnych ambasadorów reprezentujących nasz naród na arenie międzynarodowej oraz podpisywać umowy międzynarodowe, a w szczególności traktaty gospodarcze z państwami wysoko rozwiniętymi gospodarczo. Z pa- takimi państwami na przykład jest U S A, Japonia, Korea Południowa, yy, to tam było jeszcze? Niemcy, Szwecja, Norwegia, Francja, Hiszpania, Wielka Brytania i inne tego typu państwa. Czyli podsumowując, oto mój program. Powołanie godnego premiera, który ma największe szanse na wygranie, na większość, który ma w sumie jego ugrupowanie ma większość, współpraca prezydenta z rządem w sprawach bezpieczeństwa i gospodarki, zgłoszenie własnych projektów ustaw, które, które uważam za słuszne, a zarówno parlament, jak i rząd tego nie zrobił. Również yy, zwierzchni-, godne zwierzchnictwo nad armią, finansowanie armii, zakup nowych czołgów, nowych broni, tak aby po prostu wojsko było, no wojsko było silne, by mogło nas wspierać w razie wojny. Weto wszystkich ustaw, które są przeciw społeczeństwu, czyli na przykład podnoszą podatki, w szczególności podatek P I C, V A T i inne. A, tego zapomniałem dodać, oczywiście będę starał się ograniczyć prawo łaski tak, aby tylko osoby, które naprawdę są niewinne, jakimi na przykład byli Tomasz Komenda, by rzeczywiście takie osoby nie musiały siedzieć w więzieniu, albo osoby, które zostały skazane takim wyrokiem, można powiedzieć, przez wszystkich uznane za śmiesznym. Takie, takie osoby będę ułaskawiał. Jeżeli zostając jeszcze przy sądownictwie, zamierzam też powołać w pełni niezależnych sędziów Sądu Najwyższego, tak aby ci sędziowie nie reprezentowali żadnej opcji politycznej. Wracając jeszcze, będę oczywiście godnie reprezentował nasz naród, będę mianował godnych ambasadorów, którzy mają wykształcenie, oraz będę podpisywał umowy międzynarodowe z państwami wysoko rozwiniętymi gospodarczo, takimi państwami, które oferują nam bardzo dobre, można powiedzieć, usługi zagraniczne. Ale jakoś już moja kon... To teraz zapraszam szefa mojego sztabu wyborczego, pana prezesa Rady Ministrów Jarosława Kaczyńskiego, o dodaniu swoich przysłowiowych trzech groszy, by urozmaicić konwencję. Jarek, no idź, chodź, przemawiaj.
Mów coś jeszcze chwilę, ja zaraz przyjdę, ty jeszcze coś mów.
O, Okej, a może jednak zostajmy jeszcze chwilę i omówmy sprawy też również ważne. Ważną sprawą na przykład jest to, że coraz bardziej słyszy się o tym, iż podobno ktoś chce likwidować gotówkę. Dla mnie taka oto opcja, jak i opcja moich kontrkandydatów, mam oczywiście nadzieję, jest nie tyle skandaliczna, ale w sumie skrajnie skandaliczna. Ja również będę ubiegał się o to, aby do Konstytucji Rzeczpospolitej Polskiej, najjaśniejszej Rzeczpospolitej, dopisać, u, dopisać artykuł o ochronie gotówki, by nikt tej gotówki nie mógł nam zabrać. Tak samo będzie z mediami. Będę dbał o to, żeby y, zwierzchnictwo nad mediami posiadało tylko organy konstytucyjne, jakim jest Krajowa Rada Radiofonii i Telewizji. Również będę dbał o to, żeby do konstytucji dopisano uczucia religijne, żeby każda religia w Polsce była szanowana, niezależnie czy to chrześcijaństwo, judaizm czy prawosławie. Każda religia w Polsce zasługuje na szacun-, szacunek i każda religia będzie miała, yy, można powiedzieć, szacunek. Również chciałbym obalić mit, który czasami słyszę o tym, iż będę jakimś, można powiedzieć, długopisem, notariuszem rządu, ich długopisem. To jest oczywiście nieprawda. Ja ustawy będę zarówno wetował, jak i podpisywał. Możecie mi Państwo o tym, jeżeli chodzi o to, również zaufać, że nie będę żadnym notariuszem Rady Ministrów. Kolejną sprawą, którą można też powiedzieć, jest dogadanie się rządu w sprawach ważnych i ważniejszych, jak na przykład kwota wolna od podatku. Trzeba ją podnieść z trzydziestu tysięcy do sześćdziesięciu tysięcy, by Polacy mogli więcej zarabiać. Trzeba dbać o to, żeby paliwo i ceny były w Polsce jak najniższe oraz trzeba również dbać o to, aby polskie przedsiębiorstwa się rozwijały, jak na przykład największą inwestycją, jaką na razie mamy, jest Centralny Port Komunikacyjny. Ja, kiedy obejmę już urząd prezydenta, jak najbardziej będę podpisywał ustawy tego typu, abyśmy mieli po prostu nowoczesne lotniska, nowoczesne inwestycje, nowoczesne fabryki i w przyszłości nawet elektrownię jądrową, ponieważ taka elektrownia również jest potrzebna. Oczywiście mógłbym tutaj gadać i gadać, ale może teraz, jak już widzę, że mój szef sztabu się obudził, to teraz czas, żeby on dodał swoje trzy grosze jako prezes Rady Ministrów. Bardzo proszę.
Proszę Państwa, drodzy obywatele, dziś konwencji programowej jednego z kandydatów na urząd prezydenta y, Rzeczypospolitej Polskiej, pana Leszka Kaczyńskiego.
Dupa, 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 dupa. Nikt cię nie wyrzucił.
Musimy poprzeć kandydaturę pana Leszka Kaczyńskiego. Jest to najlepszy w tym momencie kandydat na ten urząd. Głosi bardzo dobrze, bardzo dobrze, że pan się zgadza.
Zgadzam się.
Głosi bardzo dobry program yy, wyborczy. Walka o suwerenność, współpraca z rządem, która będzie bardzo przydatna. Yy, pan Leszek.
Również się zgadzam.
No mów, mów, mów.
Pan Le... Zaraz będę. Dobra, mogę kontynuować. Pan Leszek wyraził
Tak, tak, możesz.
dużo swoich przekonań w tej konwencji. Jeśli on zostanie prezydentem, będziemy dobrze współpracować dla Polski, aby jak najwięcej zrobić dla naszego narodu. Kandydatów jest czterech, ale tylko jeden może nim zostać i tym jednym, który może nim zostać, jest pan Leszek Kaczyński. W dniu wyborów zagłosujcie na niego, jest on najlepszym kandydatem na ten urząd. No i dla po skończeniu to już będzie tyle mojej powiedzi. Odsłuchajmy pięknej piosenki, która skazała niejedno.
Ja to na końcu, ale na razie jeszcze ja chciałem coś dodać.
No to proszę bardzo, jeśli pan kandydat, pan minister chce coś, chce coś dodać, to bardzo proszę.
Twój brat. Dobrze. Wspomniał tutaj mój e, ukochany brat o tym, że o współpracy rządu. Oczywiście to jest prawda i jeżeli Państwo myślą, iż jedyny rząd, z którym będę współpracował, to będzie rząd prawicy, to możecie Państwo mylić, bo jeżeli zdarzyła się sytuacja, że wybory wygrałaby lewica, a ja jeszcze byłbym na stanowisku prezydenta, to nie byłoby tak, żebym wetował wszystkie ustawy jak leci, bo czasami ustawy mogą być dobre, czasami niedobre. Oczywiście takich głupot jak legalizacja aborcji do dwunastego tygodnia życia bym nie podpisał, a wręcz przeciwnie, prowadził autopoprawkę, ponieważ, ponieważ ja zwolennikiem jestem kompromisu aborcyjnego.
Brawo! Brawo!
Aborcja powinna być legalna w przypadku zagrożenia życia matki, dziecka albo gdy płód jest z gwałtu, a nie tak sobie na życzenie, bo na przykład, ja tu powiem żartów, gumka pękła podczas stosunku, hehe, E, jeszcze kolejną sprawą, jaką mógłbym poruszyć. E, może jeszcze tak pod koniec. Walka o suwerenność, tak. Nie będzie nam Bruksela. Nie będzie nam Berlin. Nie będzie nam Moskwa. Mówiła, jakie mamy być prawo. Nie będzie takiej sytuacji, że będę na telefon jakichś obcych krajów wprowadzał prawo. Ja takiej prezydenturze mówię głębokie nie. Takiemu coś nie powinno być w Polsce. Nikt nie będzie nami rządził, nikt nie będzie decydował o Polsce. Żadna Unia nie będzie nam mówiła, co mamy wprowadzać, czego nie. My będziemy korzystać z prawa weta, jeżeli uważamy, że jakieś e, prawo jest niestosowne dla naszego narodu. My mamy suwerenność, jesteśmy krajem suwerennym i o tą suwerenność będziemy walczyli. I tak mówią też moi kontrkandydaci, ale też powiem to ja. O takie coś, szanowni państwo. Takie właśnie coś. Oprócz tego coś mógłbym jeszcze dodać na mojej konwencji wielkiej. Coś o kontrkandydatach. Jeżeli chodzi o kontrkandydatów, to zdarzyła się bardzo ciekawa sytuacja, gdyż kontrkandydaci, początkowo myślałem, że będzie taka, można powiedzieć, typowa polityka w demokracji, czyli atakujemy siebie yy, jak osy, ul się nawala z ulem, ale jak się okazuje, żadna pszczoła i ul się nie nawalają, gdyż kandydatów mamy naprawdę kompetentnych, naprawdę spokojnych, przyjemnych, takich, którzy naprawdę, no, siąść do debaty i można merytorycznie pogadać, powymieniać się zdaniami. Ja bardzo dziękuję za takich moich kontrkandydatów, są spokojni, a nie tacy, co na przykład pomawiają, że tutaj ktoś jakieś do jakiejś bułgarskiej mafii należy czy coś, bo no, zdarzyły się takie sytuacje, szanowni państwo. I teraz, żeby nie owijać bawełnę jakimiś moimi przekonaniami, czas, aby to wy, nasi uczestnicy, zadali pytanie, aby to nasi uczestnicy się wypowiedzieli, jakie mają zdanie na temat nas, was i zdań. Jeszcze raz, dobrze. Pierwszy będzie pan Zbigniew Ziobro.
E, Witam pana kandydata na prezydenta. Panie Leszku, mam takie pytanie do pana. Czy ewentualnie jak się pojawi ustawa o zwołaniu referendum lub zostaną uzbierane podpisy w sprawie referendum wyjścia z Unii, czy pan jako prezydent takie referendum zarządzi?
Eee, po pierwsze O O C. Eee, kozioł, fajny masz ten pokój. A po drugie, wracając do I C. Eee, ja i tak cię nie słyszę. Eee, jeżeli chodzi o takie referendum w sprawie wyjścia z Unii, to nie Powiem tak, nie ośmieliłbym się tego nie wprowadzić w życie. A broń Boże, jeżeli jest referendum, są podpisy, jeżeli uchwała referendalna w Sejmie przeszła większością, albo po prostu obywatele chcą takie referendum, ja moim wręcz obowiązkiem jako strażnika wolności, demokracji i konstytucji, praworządności jest tego poddanie i to nieważne jaki temat, czy to na temat aborcji, czy na temat imigrantów, czy na temat wyjścia z Unii Europejskiej. Takie coś trzeba zrealizować. Jeszcze natomiast wracając do referendum, tam pan zadał pytanie na temat takiego swego rodzaju referendum. I to było bardzo mądre pytanie. I za to pytanie dziękuję panie Zbigniewie Ziobro z partii S P. A teraz może zaprośmy kolejnego kandydata. No,
Dziękuję, do widzenia.
do widzenia. I o, pan Zbigniew Stanisław Pstrąg, słuchamy. Dzień dobry.
Dzień dobry, panie Leszku. Em, Chciałbym zadać pytanie, jak pan będzie przestrzegał prawa?
Ale halo, no nie dokończę pytania, proszę tutaj go dać jeszcze raz. Proszę nie żartować.
Proszę mi tu nie dorzucać. Em, Jak pan będzie strzegł prawa, będąc w prawie, w partii, która te prawo łamie?
W partii, która te prawo łamie. Już słyszałem to pytanie, chyba nie ma większego rozwinięcia. Jak mogę przedstawić, proszę pana, to co pan powiedział, to są pomówienia. Ja nie rozumiem, co pana podkusiło, żeby powiedzieć, że tej partii się łamie jakieś prawo. Proszę pana, jeżeli nie ma pan podstaw dowodów, jeżeli nie ma dowodów, nie ma zdjęć, nie ma jakichś dokumentów, oczywiście oficjalnych, bo jeżeli na przykład pan sobie teraz yy, w przysłowiowym Paincie to wkleił jakieś yy, byle o zdjęcia, no to proszę pana, wszystkie ustawy rządu, bo ja teraz powiem jako, yy, jeszcze jako kandydat tej partii. Ja jestem ministrem sprawiedliwości i obiecałem rozdzielenie funkcji ministra sprawiedliwości od prokuratora generalnego, prawda? Obiecałem? Obiecałem. Czy to wprowadziłem? Wprowadziłem. Ustawa przeszła, czekam jeszcze oczywiście na podpis przyszłego prezydenta albo osoby sprawującej obowiązki prezydenta, a następnie kolejną ustawą, którą złożę, nie będzie ustawa, tylko poprawka konstytucyjna, by przyszłego prokuratora generalnego dopisać do Krajowej Rady Sądownictwa. To były moje postulaty y, jako minister sprawiedliwości. Te postulaty zamierzam oczywiście zrealizować, podkreślam, zrealizować. A panie Pstrąg, ja chyba pana kojarzę, że pan był ministrem zdrowia w rządzie Prawa i Solidarności. I chyba pamiętam, że to pan dostał dymisję oraz to zawieszone w prawach członka za to, że pan, można powiedzieć, złożył wniosek o wykluczenie własnego człowieka. Czy to nie jest przypadkiem brak lojalizmu wobec...
Twierdzi pan, że zostały mi zawieszone.
No tak, był pan w partii PiS?
Twierdzi pan, że zostały mi zawieszone.
Był, był pan w partii PiS i nagle już pan w tej partii PiS po prostu... Ale dobrze, proszę mi tutaj nie wchodzić na podium, proszę zaprzestać.
Działał naprzeciw rządowi. Taka jest prawda.
To jest taka, że to pan, jeżeli pan teraz oskarża partię, w której pan był i w której pan dostał, został wywalony przez zarząd, jeszcze pan był w rządzie, minister zdrowia, który również dostał dymisję,
Mówi się wydalony, panie kandydacie na prezydenta.
wydalony, wywalony, wszystko, rozumiem, zawieszony w prawach członka. I teraz pan oskarża bez żadnych podstaw, bez żadnych dowodów partię, która po prostu już jej pan nie lubił, bo pana wywalili, a ja słyszałem, że to pana wywalili, bo pan, można powiedzieć, chciał wykluczyć swojego kolegę z partii, więc dla mnie pan proszę po pierwsze nie oskarżać naszej partii o y, takie rzeczy, że się podobno łamie prawo, a po drugie
Proszę, ja panu powiem jedno.
nie wyrzucać. Proszę, proszę, niech on powie, niech on powie, Kozioł, Kaczyński, wszyscy, macie, ma on ma powiedzieć. On ma mówić, wolne słowa, dajcie mu powiedzieć, dajcie mu powiedzieć, ludzie. Proszę mówić.
Panie Kaczyński, jest pan najlepszą osobą z tej partii. Jest pan jedyną e, najlepszą osobą z tej partii.
Super, też cieszę się.
Em, ale no niestety pozew z- został złożony.
Ale dobrze, to...
No jak się zachowuje?
Yy,
Zaraz
yy, dobrze, czekaj, chwileczkę.
to się bawi.
No weźcie, nie wyrzucajcie tego człowieka, dajcie mu dokończyć słowo, to jest człowiek, ma prawo się wypowiedzieć.
I panie, panie kandydacie,
No, słucham. Ale nie, ja mam teraz do pana pytanie.
em,
Gdzie złamaliśmy prawo? Kiedy?
pański premier em, przysłowiowo złożył dymisję członka Rady Ministrów, gdzie jedyną osobą, która może odwołać ministra, jest prezydent. Ja dymisji nie...
Prezydent może odwołać.
Nieprawda, to jest prezes
Panie Stanisławie, prawda jest, złożyłem wniosek, odwołałem pana. Panie Stanisławie, okej, chciał pan, że...
Prezydent może odwołać, chwileczkę, momencik.
Ale pan tego nie podpisał.
Cisza przez chwilę. Prezydent może odwołać, no możecie mi do cholery nie wchodzić, wynocha mi z podium.
Rady, prezydent jak prezydent nie był.
Prezydent. Bo mi zaraz szlak dostanę, jak mi choć raz nie dacie powiedzieć, a nie będziecie się tak... Prezydent może złoży, wywalić kogoś na wniosek prezesa Rady Ministrów, a to, że dostał pan dymisję, rzeczywiście, to trzeba było czekać do wyborów prezydenckich, bo to prezydent składa dymisję premiera, e, przepraszam, no premiera też, ale ministra oczywiście na wniosek prezesa Rady Ministrów, a jako że na razie mamy osobę, która jest tymczasowym prezydentem, jest nim marszałek Sejmu, w takim razie powinniśmy, ale chwila, bo dzisiaj na posiedzeniu było wotum nieufności wobec pana, zostało złożone wotum nieufności i Sejm, moment, zostało przegłosowane większością bezwzględną, więc niech pan nie mówi, że to jest bezprawnie, bo bezprawnie byłoby to, gdyby pana odwołali, e, tak, gdyby to nie prezydent, bo przyznaję panu rację, prezydent może odwołać ministra na wniosek prezesa Rady Ministrów, ale jeżeli na, wnios- na ministra zostało złożone wotum nieufności, Sejm złożył wotum nieufności na danego ministra i to wotum nieufności przeszło, to prezydent, można powiedzieć, ma obowiązek tego człowieka zwolnić, bo Sejm już zadecydował za, premier, za prezydenta, więc taka jest, takie jest prawo, no proszę pana.
Tak, zostało przegłosowane, więc ja nie rozumiem teraz.
Ja prawa nie tworzyłem i to jest prawidłowe prawo. Dobrze, słucham kolejnych pytań.
A czy ktoś e, w ogóle, nie przypominam sobie głosowania.
Dzisiaj było, dzisiaj było
Na...
Dlaczego wyrzucono mnie z serwera Sejmu?
właśnie na dzisiejszym posiedzeniu.
Nie. Leszek, bracie, daj głos.
Co?
Chcę powiedzieć.
No masz. No dobra, mów, mów.
Teraz jako premier odpowiem. No, powiem konwencja prezydenta, ale pan z zarzutami do mnie, to czemu miałbym nie odpowiedzieć? Głosowanie było, wynik trzynaście dziewięć. Większość bez, bezwzględna była, więc pan został odwołany. Tak jak pan chciał. Y, Ja zrobiłem to inaczej, pan chciał inaczej, zrobiłem to jak pan chciał, przeszło, no to niestety, a to tak jest, sabotażował pan i w partii, i w rządzie, działał na przeciw.
To było zgodnie z prawem. Dobrze, a chwileczkę, ja rozumiem, ja rozumiem gorzkie żale do pana e, Stanisława, ale takie, ale to już na oddzielnej konwencji, bo to jest moja konwencja i ja tutaj e, chciałem poruszyć tematy moje, a to, że pan odpowiedział, to takie, ja już to w sumie odpowiedziałem.
Jest, kontynuujemy.
Nie wchodzić mi tutaj. Bo ja, bo ja konferencję mam. Zaraz będzie miał pan konferencję, proszę już tutaj tak się... No. Kontynuując, proszę o zadawanie pytań. Jeżeli się nie pojawią pytania, no to zakończymy wielką konwencję programową.
Jeszcze nie możemy zakończyć.
Jeszcze nie, musimy czekać na pytania.
Jest?
Po pytaniach już kończymy.
Nie, jeszcze nie.
Tak, kończymy.
Jeszcze nie kończymy.
Jarek, to jest moja konwencja, nie twoja.
E, e. Czemu żeście go wywalili?
Dobrze, czy, czy, czy są tutaj jeszcze jakieś pytania od publiczności? Czy jeżeli nie ma pytań, zakończamy konwencję, gdyż wszystkie tematy zostały już wyczerpane.
Jeszcze. No to na koniec.
A, no to co? Mój, moja pieśń wyborcza.
Wybierz bezpieczne wypełnianie śmiałych marzeń.
Jeszcze nie.
O nową Polskę walczymy znów.
My znów buduj, oj, aha.
Na ważnych marzeń.
Dobra. Nie, nie, nie mutować tego, nie mutować.
Nie mutować.
Aha.
I czekaj, ja będę odmutował.
Oj. Dobra, koniec już, już bez, serio, bez, pajacowa, bez pajacowania, Lepper może zakończyć.
Nie, poczekaj.
Dziękuję za wielką konwencję, ja się nazywałem Leszek Kaczyński, najlepszy kandydat na prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej.
Nie no, jakie...
A ty już, Jarek, przestań pajacować.